No hej ludzie, witam was ponownie yy, i po raz ostatni w tym tygodniu, w piątym materiale na kanał. Jest to ostatni materiał z kwestii przedmiotów. Pierwszy były stoły, druga była turbina, trzeci rezonator podłoża, czwarty odcinacz głów i teraz wreszcie piąty e, mamy Steam Trampa. Pułapkę parową bodajże to się nazywa, nie jestem w tej chwili pewien. E, w każdym bądź razie e, nie jest to trudna budowa i chcemy ją wam teraz z Melikarem dokładnie pokazać. Zapraszam do oglądania.
Tutaj jest chorągiewka.
Might as well hang on to it. You never know.
Chorągiewka, która jest w tej beczce, e, siatka, która jest tutaj.
Hey, does this belong to anybody?
Przyspieszę.
Never knew I was so good with my hands, did you?
Pozostałe dwie części to jest silnik, który jest tutaj,
This looks like a part of some kind.
Um, poczekaj, oprócz silnika jest jeszcze miech.
miech, który jest tutaj.
Maybe I can make something useful.
W sumie zasadniczo jest tak, że mamy tutaj dwa miechy. Jeden jest taki, jest to do Steam Trampa, drugi to jest miech do pułapki. Yy, taki jak widzicie w lewym górnym rogu. Znaczy do pułapki, co ja gadam? Do rezonatora podłoża.
Looking good, this little project I got going.
Zastanawiam się, czemu ty to nazwałeś miechem.
So I gotta go look for...
Przecież
No. No i Steam Tramp.
to działa.
Tak, dokładnie to jest to samo, co widzieliśmy na, na Die Rise.
Daj rajś. No daj rajś.
Wchodzimy, wystrzeliwuje nas, dziękuję.
Jak wchodzą na to zombie, to jest szybszy reload i wtedy...
I zabija je od razu.
Ale jeżeli my skaczemy, to możemy skakać tyle razy, ile chcemy. Jeżeli wchodzą na to zombie, to po pewnym czasie pęka. One mogą też to niszczyć. I możemy to zniszczyć tylko za pomocą granatu, czy to ulepszonego do Semtexu, czy też zwykłego.
No i to była cała nasza budowa Steam Trampa. Dziękuję wam za ten tydzień. Mam nadzieję, że miło się oglądało i że te poradniki przydadzą się komuś na coś. Eee, I myślę, że do następnego. Tymczasem zapraszam na w najbliższych dniach e, odcinki Melikara, które się pojawią. Też zdaje się, że na razie wchodzi na to, że będziemy nagrywali na zmianę. A teraz, cóż, na razie.